O, to było tutaj.
Okej, kop.
Dlaczego ja?
Chcesz pomóc, prawda?
Chcę.
No to kop.
No dobra.
Lepiej odejdźmy. Nie wiadomo, co jest w środku.
Masz rację.
Ej, tak mnie tu zostawicie?
No dalej, kop tam.
Też mi przyjaciółki. Zobaczcie, co znalazłem.
Otwórz.
Może sama otwórz.
A jak są tam jadowite węże?
Albo bomba.
Czyli nie jest wam mnie żal?
Dobra, otwórzmy to razem.
Nie, ja pasuję.
Nie bój się, chodź. Policzmy do trzech. Raz, dwa, trzy.
Co to? Przycisk?
Może on aktywuje bombę?
Taki przycisk był w głosowaniu w Squid Game.
W jakim głosowaniu?
Jeśli gracze chcą kontynuować grę, to naciskają niebieski przycisk, a jeśli chcą ją zatrzymać, naciskają czerwony.
No to gdzie jest czerwony przycisk?
Nie wiem.
Mówiłaś, że do sekretnego pokoju dostajesz się za pomocą przycisku.
Tak, otwierał tajne przejście w szopie.
Na co czekamy? Naciśnijmy.
Leo, stój!
Gratulacje! Znalazłeś tajne wejście do sekretnego pokoju. Ten przycisk działa tylko w jedną stronę. Aby się stąd wydostać, potrzebujesz czerwonego przycisku. Ale nie masz go, więc jesteś uwięziony. Ty chciałeś się dostać do sekretnego pokoju. To twoje życzenie się spełniło.
Czego chcecie?
Damy ci nauczkę, żebyś nie wtrącał się w nasze sprawy. Zagramy w grę. Zostaniesz w tym pokoju. Aby wyjść, twoi przyjaciele muszą znaleźć czerwony przycisk i go nacisnąć. Zobaczymy, czy uda im się ciebie uratować. W przeciwnym razie zostaniesz tu na zawsze.
Hej, czekajcie! Nie zostawiajcie mnie tu!